Jestem przekonany, że znany jest Wam widok stosu przypadkowych książek czy rys papieru pod monitorem, którego to celem jest wyniesienie ekranu na pożądaną wysokość. Rozwiązanie może cokolwiek praktyczne, ale na pewno nie zalicza się do estetycznych. W tym filmie majstruję podstawkę pod monitor, która w swojej szufladzie gości komputer. Zacznijmy od omówienia projektu. Podstawka będzie zrobiona z drewna świerkowego. Jest tanie, miękkie, a co za tym idzie łatwe w obróbce mechanicznej. Konstrukcja będzie szeroka na nieco ponad 50 cm, głęboka na centymetrów 30 i będzie mierzyła 14 cm wysokości. Komponenty elektroniczne będą leżały płasko na aluminiowej ramie samonośnej, a ich lista obejmuje płytę główną w standardzie mini ITX, procesor Intel Core i5 6500, kartę graficzną Zotac GTX 1050, wszystko zasilane 300W zasilaczem HDPlex. Procesor chłodzony będzie kombinacją niskoprofilowego radiatora Raijintek Zelos, 92 mm generatora wiatru i kanału wentylacyjnego własnej roboty. Podstawkę wykonałem z półki o rozmiarze 120 na 40 cm, w posiadanie której wszedłem drogą kupna, będąc na spacerze w lokalnej Castoramie. Materiał przyciąłem pilarką pod kątem 45 stopni, bo lubię taką estetykę schodzenia się krawędzi. W roli prowadnicy dla ostrza występuje profil aluminiowy przytwierdzony do poddawanego obróbce materiału za pomocą zacisków stolarskich. Nie przepadam za używaniem pilarki w warunkach domowych z uwagi na emisję znacznej liczby decybeli i generowanie pyłu, ale czego nie robi się dla swoich subskrybentów. Po przycięciu górnej płaszczyzny, paneli bocznych i frontu szuflady przystąpiłem do sklejania pudełka. Nie posiadam stosownych zacisków, więc przyszło mi improwizować. Konstrukcję uzupełniłem elementami usztywniającymi, co by zapobiec katastrofie budowlanej wywołanej naporem 34-calowego monitora. Po wyschnięciu kleju uzupełniłem ubytki szpachlówką do drewna i pozostawiłem do ostatecznego wyschnięcia. Drewno przeszlifowałem papierem ściernym o gradacji 120, odpyliłem i pokryłem lakierobejcą w odcieniu palisandru. W kolejnym kroku przystąpiłem do fabrykowania tunelu wentylacyjnego. Ten zrobiłem z elementów konstrukcyjnych przewodów wentylacyjnych, płaskiego kanału o przekroju 120 na 60 mm i łącznika kolankowego. Dremelem wyciąłem zbędny materiał. Kanał przyciąłem brzeszczotem do wymaganej długości, a całość połączyłem z wentylatorem kombinacją kleju na gorąco i wkrętów. Obrys ramy tworzą dwa kawałki kątownika aluminiowego. Aby zrobić gięcie pod kątem prostym, wystarczy usunąć co nieco materiału za pomocą piłki lub dremela i niespiesznie nadać profilowi pożądany kształt.
Dalej wyciąłem dwa 25 cm odcinki nieco większego kątownika, umieściłem po przeciwległych stronach ramy i połączyłem korespondujące elementy nitami. Następnie przyciąłem fragment płaskownika aluminiowego o szerokości 3 cm i przymocowałem do ramy z myślą o punktach montażowych płyty głównej, układu chłodzenia i zasilacza. W kolejnym kroku wykonałem podobną poprzeczkę, tym razem węższą, na której spocznie druga strona wentylatora. Karta graficzna wymagała wyniesienia nieco ponad poziom szuflady. Sprawę załatwił kątownik, który nie tylko umożliwił odpowiedni montaż risera, ale dostarczył też brakujących punktów montażowych dla płyty głównej. Do kątownika przytwierdzony został kawałek profilu zamkniętego o przekroju kwadratu o boku 15 mm, który zapewnił dostateczną ilość płaskiej powierzchni dla zamocowania konektora PCI Express. W kolejnym kroku wywierciłem otwory montażowe pod płytę główną, zasilacz HDPlex i riser złącza karty graficznej i umieściłem w każdym nitonakrętkę z gwintem M3. Następnie sięgnąłem znowu pod remel i wykonałem dwa cięcia na wypustki w riserze, po czym spreparowałem z kątownika element, który posłuży zabezpieczeniu położenia gniazda PCI Express. We wcześniej wykonanych otworach zacisnąłem nitonakrętki, a w elemencie spajającym wykonałem korespondujące otwory na śrubki i zmontowałem cały układ. Z kątownika zmajstrowałem wspornik dla śledzia karty graficznej, który przytwierdziłem do ramy parą nitów i nawierciłem otwór na śrubę M3. Następnie przymocowałem prowadnicę szuflady do ramy za pomocą nitów i wywierciłem otwory montażowe wentylatora procesora. Dwa kolejne dla 2,5 calowego nośnika SSD i jeszcze trzy dla złącza zasilania zasilacza. Konektor przykręciłem za pomocą śrubek znalezionych w pudełku z zasilaczem. Potem przykręciłem prowadnicę do drewnianego pudełka i dokonałem testowej przymiarki. Wtedy też okazało się, że front szuflady wyszedł o jakieś 2 cm za krótki. Nie miałem materiału, żeby wykonać nową fasadę, więc problem zaadresowałem, wprowadzając zmianę w projekcie. W trybie ad hoc skróciłem drewno o jakieś 4 cm, odsłaniając obrys podstawki. Sporządziłem dwa kątowniki, które przymocowałem do ramy nitami, wywierciłem w nich otwory montażowe i przykręciłem frontową płaszczyznę szczytową. Teraz przyszedł czas na montaż komponentów. Płyta główna ASRock spoczywająca na dystansach wykonanych z rurki aluminiowej. Zasilacz HDPlex, oferujący 300 W mocy w opakowaniu symbolicznych rozmiarów. Karta graficzna Zotac GTX 1050, nośnik danych, Po podłączeniu wszelkiego okablowania pozostało mi jeszcze wykonać włącznik. Monostabilny przycisk przykleiłem do ramy nośnej za pomocą taśmy dwustronnej i komputer był gotowy. Podstawka bez problemu radzi sobie z ważącym około 15 kg 34-calowym monitorem Dell. Układ chłodzenia działa poprawnie, ale jego wydajność jest mocno ograniczona radiatorem o małej powierzchni odprowadzania ciepła. Ale jest miejsce na większy wymiennik. Na koniec pozwolę sobie jeszcze na kilka słów komentarza. Prototyp powstał z chronicznej potrzeby tworzenia i nie będzie używany na co dzień, a nawet w ogóle. Dlatego z łatwością przychodzi mi pogodzenie się z niedoskonałościami drewnianej obudowy, brakującą maskownicą komponentów u dołu i z tyłu konstrukcji, czy brakiem łatwo dostępnego portu USB. Każdy z tych problemów można łatwo zaadresować. Brakującą maskownicę można wykonać z blachy perforowanej, a porty USB można wyprowadzić niedrogim koncentratorem. Jeśli jesteś zawodowym stolarzem, spawaczem czy astronautą, to świetnie. Brawo ty, gratulacje. Ale zanim zaczniesz jeździć po mojej twórczości radosnej, zwróć uwagę na fakt, że jestem domorosłym majsterkowiczem i nie dysponuję profesjonalnym, w pełni wyposażonym warsztatem. Robię co mogę. W mieszkaniu, na 11 metrach kwadratowych powierzchni mojego gabinetu. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.